Przy takiej ilości schodów naprawdę mam tutaj dobrą kondycję. Jestem przekonana, że latając za dziećmi góra i dół zdobywam nie jeden górski szczyt w ciągu roku, ale na szczęście to już ostatni poziom. Ten dom może wydawać się ogromny, ale metraż powyżej 100, w okolicy 150 metrów na Maderze nie jest niczym nadzwyczajnym. Większość Maderczyków, którzy może sobie pozwolić na kredyt, bierze kredyt w okolicach 800 miliona złotych i kupuje dom mniej więcej taki jak nasz. Ceny mieszkań na Maderze zależą od lokalizacji. W Funchal, czyli w stolicy, są najdroższe i generalnie to południowe wybrzeże, które jest cieplejsze, z łagodniejszym klimatem, jest droższe. Jeżeli ktoś chciałby kupić dom po drugiej stronie wyspy, to te ceny mogą się różnić za ten sam metraż, nawet z pięknym widokiem na ocean, mogą być 50% różnicy. Co jest najfajniejsze w tym domu, jednak jest na zewnątrz. To, co kocham najbardziej na Maderze, co jest powodem mojego pobytu tutaj, to moja rodzina. Mój słodki Alek, Alejandro, czteroletni, mój mąż Joaquim
Cześć, bardzo mi miło.
i nasza księżniczka, półtoraroczna Sofia, nasz skarbek. Na Maderze jestem z powodu mojego męża Joaquima, a w zasadzie z powodu jego pracy, bo mój mąż nie jest Maderczykiem.
Nazywam się Joaquim Tavares, jestem portugalskim oficerem i jestem szczęściarzem, będąc mężem Marty i ojcem dwójki niesamowitych dzieci, mojego świetnego syna Alka i księżniczki Zosi.
My name is Tavares. I'm a Portuguese infantry army officer, and I am the lucky person to be the husband of Marta and the father of Alec and
On tutaj dostał to przeniesienie i my zdecydowaliśmy zostać na Maderze, ale Madera, jakby nie patrzeć, no to to jest jakiś koniuszek Portugalii i tym bardziej koniuszek Europy. To nie jest baza wojskowa, która ma bardzo poważne codziennie zadania i to jest jeden z powodów, dlaczego my tutaj między innymi zostaliśmy. Bo praca Joaquima tutaj jest dużo spokojniejsza i stabilniejsza niż w Portugalii kontynentalnej. Nasza rodzina uwielbia spędzać czas tutaj, w tym naszym mikroogródku. I nie da się ukryć, nasze dzieci mają ogromną ilość energii, więc tutaj, na tym terenie, staramy się ją fajnie spożytkować. Joaquim, jak przystało na wojskowego, jest bardzo wysportowany, więc ma kondycję i za niego, i za mnie, bo jestem absolutnym przeciwieństwem. Naprawdę nic nam więcej do szczęścia nie potrzeba.